Kurde, dawno nie było słonia u nas, nie?
No, słonika nie było już jakiś czas, a wiemy, że no, wy lubicie, my lubimy, no to się dobra okazja trafiła. A jakaż to okazja?
A taka, że masz piątaka?
<laughs> Tego się nie spodziewałem.
Kiedy u nas był słoń w ogóle?
O!
Ja kojarzę, że taki klip był, że byli wszyscy łysi jak słoń w jakimś małym samochodzie ciasnym.
A, było coś, no. Coś było, aż nie pamiętam, ale tak.
No, ale teraz mamy co? Must Have, który jest z tego, co myśmy wyczytali, taką częścią promocji gry komputerowej. Taki boomer shooter, tak jest taka strzelanka pixelartowa chyba z tego, co widzę po logo, pod tytułem Meat. My tego nie reklamujemy, ale teraz mówimy o tym.
Czyli trochę to reklamujemy.
Absolute Zero. Nie wiem, mam dziwna, dziwna sprawa, bo ja już mam wrażenie, że od wielu miesięcy słyszałem o tym projekcie Absolute Zero, a to jest tutaj opisane tak, jakby to była nadchodząca epka, tak jakby to jeszcze nie wyszło, a ja nie wiem, co tak wiele czasu zajmuje, żeby to wyszło.
Tak. No właśnie... Nie wiem, tutaj mam, no oczywiście epka ZERO ABSOLUTNE, tak? Nie wiem, czy Absolute Zero, czy właśnie która nazwa jest bardziej oficjalna. Ale tutaj mamy tak, na pewno to jest kawałek słonia, który jest fragmentem epki, która będzie promować tą grę i ta epka nie wyszła i ta gra też jeszcze nie wyszła.
Cholera, może to ta obsuwa z epką wynika z tego, że tam deweloperzy się opierdalają i ta gra nie wychodzi.
Więc nic z tego nie wyszło. Może, no bo być może, dlatego ta epka się tak przesuwa w czasie, no bo to się ma połączyć jakoś.
<laughs>
No oczywiście meat, jeśli ktoś zna angielski, to wie, że to znaczy mięso.
No,
A to się ze słoniem mocno kojarzy mi osobiście.
mięso ze słonia.
Mięso ze słonia. No, słoń często w jakichś takich mięsnych, flakowych sprawach się wypowiada. No i chyba tyle, no.
Na wstęp wystarczy może. Kawałek pod tytułem Must Have to już powiedzieliśmy. Trzeba to mieć na razie. Okej.
O wow.
Będzie ból?
O, jest...
Jezu.
Twojej matce chuj w zakola, tak by ją mózg zabolał. Nie jestem chłopem z Mazur, suko, chociaż znów zaoram. Ty pewnie zjadasz scenę, bebe, bebe, kurwa ziomal.
Ej, czemu to jest takie personalne tak od razu? Ja myślałem, że to będzie jakaś historyjka o kimś, a nie o mojej starej od razu.
Wow, ale zaczął kurwa mocno twoje stare chuj w zakola.
Dobra, nie. No, przewijmy też troszkę.
Kurwa nie, znowu.
Twojej matce chuj w zakola, tak by ją mózg zabolał. Nie jestem chłopem z Mazur, suko, chociaż znów zaoram. Ty pewnie zjadasz scenę, bebe, bebe, kurwa ziomal. Dzisiaj zjadać scenę to jak zrobić z gówna pokarm. Przed nami pusta droga, bo każdy nam z niej schodzi. Jak hydrauliczna prasa robię miazgę z głowy. I wciąż nienawidzę ludzi, przecież znasz mnie, homie. Twój stary wyłapał kulę za brak wazektomii. Ich wywody w komentarzach nadal nic nie znaczą. Ćwoki jęczą, jakby rozporek im pizdę zaciął. Słoń to im.
Słyszeliście? Słyszeliście?
<laughs> Dokładnie.
Myślicie, że to się właśnie was nie tyczy?
Kurwa, oczywiście każdy będzie myślał, tak, to się tyczy tamtych, nie, to się tyczy, kurwa, was. Dokładnie. Pozdro, jedziemy.
Imperator jebany Palpatine. Chuj wam w mordy, to mój mentalny stan na dziś. Mój styl niepowtarzalny jest jak barwa krwi. Żebym robił swoje, nie musi mi klaskać nikt. Haram w ryj wam spod serca, wy żałosne kurwy. Rzucam mięsem, jakbym grał noworodkiem w rugby. I Bóg mi świadkiem, że was wciąż nienawidzę. Lewitując w pentagramie się zamieniam w strzygę. Ściskam grabami twą szyję, skurwysynu, tak mocno, że ci oczy pod ciśnieniem eksplodują jak popcorn. Świętą rzeczą jest święta wojna. Życie toczy się jak ścięta głowa. Mnie nienawidzą, tak było od zawsze, bo wszystko, co wypuszczę, to jebany must have. Świętą rzeczą jest święta wojna.
A.
Życie toczy się jak ścięta głowa. Mnie nienawidzą, tak było od zawsze, bo wszystko, co wypuszczę, to jebany must have. Dinozaury
No i to jest dobra braga.
Dobra.
No.
W końcu, kurde, coś, nie?
To jest autorska braga, nie jakaś kalka, kurwa, którą każdy robi tak samo, tylko on robi to po swojemu rzeczywiście.
Słoń wie, o co chodzi. Dokładnie. Wiesz co, no po prostu słoń jest słoniem i można powiedzieć, że wiesz, że to znowu jest podobne do siebie, że znowu jest to, jakby ten sztik słonia jest tutaj, no tak kurde mocny, że to aż, no wręcz jakby AI nakarmić tekstami słonia, to mogłoby to wypluć z siebie, nie? No nie oszukujmy się, tak jest.
Trochę tak.
Jeżeli Szpaka kochamy za to, że jest szpakiem, Chivasa za to, że jest Chivasem i mówi ciągle o tym, że jest chory psychicznie, ma depresję i gorzkie pigułki zażywa i to nie możemy po prostu nie kochać słonia za to, że mówi nam właśnie o tym, jak miażdży głowy ludziom wielkimi, kurde, tymi, jak to się nazywa, młotami jakimiś, czy tam innymi rzeczami, nie?
Okej. Gorzki <laughs> Za to właśnie kocham słonia.
Że się głowa, że życie się toczy jak ścięta głowa. No panie, no kto inny by ci takie coś powiedział? No słoń ci takie coś powie i jeszcze będziesz się cieszył, że ci to mówi. No to jest, jak słoń ma na imię? Damian?
Kiedyś to chyba słyszałem gdzieś. A wiesz, skąd jest, nie?
Słoń?
No.
Z jakiego miasta?
Tak.
Nie, z Poznania pewnie?
Z Poznania. No, a czemu pewnie powiedziałeś?
Bo kurwa jest jak Rychu Peja, który też jest z Poznania.
Aha, okej.
To jest moje skojarzenie główne.
Bo wiesz co, ja skojarzyłem sobie, bo jak w wywiadach jest czy coś, to ma taką jakąś gwarę, w sensie mówi sobie tej, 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 tak, on tak mówią rzekomo tam w Poznaniu.
A. A. Tak, jest ta meta, no. A spoko, bo właśnie poznańska scena hip-hopowa zawsze była bardzo mocna, tam okolice, też Dębiec, który jest koło Poznania, Wielkopolska mocno.
To wszyscy tam są łysi?
A skąd jest Szpaku? Mieliśmy to kiedyś.
Dobra, schodzimy z tematu, musimy wrócić do...
<laughs> Mocno, tak.
Wracajmy.
No.
Nienawidzą, tak było od zawsze, bo wszystko, co wypuszczę, to jebany must have. Dinozaury giną przez chuj duże ego, lenistwo. Bajki o byciu legendą zawsze podziel przez milion. Niektórym nie pykło, u mnie działa, nadal nie milkną. Czym jest przy mnie nowa fala, ruro, jestem El Nino. Weź wyłącz ich syf i nie słuchaj dzieciak radia. 80% tej jebanej sceny jest jak kalka. Mimo że znam mainstream, to w podziemiu siedzę se jak magnat. Żaden chujek z branży nie dyktuje, co mam teraz nagrać. O! Siema wariat, wciąż w trasie zdzieram asfalt. Przejechałem cały kraj, chociaż nie znam się na autach. Wciąż dla wielu moja stylistyka jest tak chamska jak na stronie dzwonnikowi z Notre Dame na garba. I tak na chillu spacerem zwiedzam świat wasz. Myślę, żeby było git, gdyby większość ziemian zmarła. Oskuruję wasze zwłoki i powieszę je na kablach. To ja rządzę piekłem dożywotnia beka z diabła. Woo! Świętą rzeczą jest święta wojna. Życie toczy się jak ścięta głowa. Mnie nienawidzą, tak było od zawsze, bo wszystko, co wypuszczę, to jebany must have. Świętą rzeczą jest święta wojna. Życie toczy się jak ścięta głowa. Mnie nienawidzą, tak było od zawsze, bo wszystko, co wypuszczę, to jebany must have.
Okej. Kurczę, szybko się skończyło.
A to krótkie było, poniżej 3 minut. <laughs> Wiesz co, jest to teatrzyk, nie można tego nie widzieć, ale nie ma w tym absolutnie nic złego, bo większość naszej rzeczywistości wokół nas, zwłaszcza YouTube'owej, to jest teatrzyk.
Oczywiście. Nie, no kurde, to jest wręcz atut, bo tutaj to jest wzięte z pełną świadomością i tego, co z tym można zrobić i pociągnięcie do ekstremów wręcz, takich, wiesz, tematycznych, groteskowych, wizualnych i tak dalej.
Mega. Tak. No, wulgarnych też, nie?
Został zrobiony jakiś taki bardzo charakterystyczny styl, który zresztą tutaj sam Słoń potwierdza, że cała reszta jest jakąś kalką, a tutaj mamy do czynienia z czymś więcej.
No i jest to prawda, no.
Tak, no bo rzeczywiście kto inny robi coś takiego jak Słoń w Polsce?
Wiesz, najgorsze jest to, że jakbyś nawet zaczął robić coś takiego, to byłbyś nazwany kalką słonia, no bo to już jest, on to zagarnął, nie?
No.
On se to wziął.
No a właśnie to jest trochę efekt, to jest po prostu efekt sukcesu, no nie?
No jasne, oczywiście.
Że tutaj nawet nie ma sensu podchodzić do tego, chociaż ktoś pewnie próbuje, no na pewno ktoś jest w jakimś undergroundzie czy gdzieś, kto to robi.
To jest zajęte, jak kibel. Oczywiście.
No ale trochę głupio, nie? Że to jest na razie jest tak bardzo wyizolowane ten słoń na scenie, że głupio tutaj robić kalkę jakąś jeszcze.
No nie do ruszenia jest, nie? Tak masz zespoły, które mają swoje charakterystyczne style, na tyle charakterystyczne, że jakiekolwiek próby robienia tego, co oni, natychmiast skazuje cię na porównania z nimi. Masz gry komputerowe, nawet jak Dark Souls, każda gra podobna do nich jest gatunkiem Souls-like, więc to byłoby wszystko jak Słoń-like.
Tak.
Chciałem zwrócić uwagę w tekście na bardzo fajną rzecz, którą Słoń powiedział. Chodziło o to, że te legendy, nie? Że istnieją legendy, że myślą, że wystarczy, że są tymi legendami. Tutaj zakładam, że chodzi o legendy rapu, które już Mówił, że tam przestają się liczyć na scenie, nie?
Mhm.
Bo jadą tylko na to, że są tymi legendami. No i ich jakby wielkie hasło o tym, jakie oni są ważni, to trzeba dzielić przez 1000, nie? Czy to już jest jakby ich fame się rozpływa, a że słoń ciągle się bawi, robi swoje, ciągle coś do przodu. Jest w tym coś, bo jak słuchamy, czasami nam się zdarzy, tutaj oczywiście odzew z waszej strony jest dość niski, jak wpadnie jakiś Peja, czy jakiś Sokół, albo inny, wiesz, taki stary gracz, ostry, czy tam ktoś, no to raczej widzimy, że jest to takie dość boomerskie zagrzebanie się w swoim starym stylu, raczej mało jest jakichś tam nowych inspiracji, a jednak słoń, patrz, to jest nowe, słoń stary gracz, ale wrażenia robi tak, jakby to było świeże.
No, jasne. <laughs> Ale właśnie pytanie, czy to jest gra wrażeń, bo czy to jest wrażenie, że to jest świeże, czy może to nie jest aż tak świeże, że...
Nie jest świeże, nie, ale ciągle robi wrażenie dobre.
No właśnie, czy to jest samo wrażenie?
Bo wiesz, to nigdy nie będzie świeże, bo słoń robi to samo.
Ale wiesz co, wydaje mi się, że właśnie
Shock factor zawsze jest świeży.
wrażenie świeżości to chyba jest też przez to, że on po prostu cały czas to robi sam. W sensie sam na scenie jest, nie istnieje ich wielu słoni. Tak jak wiesz, masz Peja, Sokoła i tak dalej.
No nie, <laughs> nie ma stada.
Ci starzy gracze, oni tak naprawdę mają taką dosyć zbliżoną do siebie metę, więc trochę jak słyszysz jednego, to masz wrażenie, że słyszysz ich wszystkich. Ale słonia?
Coś w tym jest troszeczkę, no.
Jak za każdym razem jak wychodzi słoń, no to masz ten shock value właśnie też przy okazji.
Okej, ja się z tym zgodzę, ale wciąż uważam, że niezależnie od tego, ile osób by to robiło, to słoń wchodzi w takie rejony i potrafi tak obrazowe jakieś porównania wykorzystywać, że one i tak działają, więc nawet jeżeli ten styl troszkę trąci stęchlizną, no bo oczywiście to nie jest, on sam przyznaje, że robi to samo od lat, to tak naprawdę przez ten shock value i przez te porównania to wciąż jest świeże, bo on jest po prostu inteligentnym gościem i używa tych bardzo obrazowych, inteligentnych porównań.
Mhm. Tak.
Dlatego one cię ruszają. A no, beat był fajny nawet, podobał mi się, ale nie był jakiś mega unikatowy, ale był fajny, nie?
Tak.
Ta trąbeczka czy jakiś tam denty instrument.
Mhm. Tak, to jest motyw znany od lat już, no nie? Że masz bujający beat z jakimś elementem takim właśnie lidującym, który powoduje, że beat jest zapamiętywalny w jakiś tam sposób, że ma jakiś taki koloryt dobrany, ale jest przede wszystkim kanwasem pod lirykę jakąś, nie?
Tak, o to chodzi. Trochę Eminem-like. No właśnie, czyli beat był fajny, ale nie jakiś mega świeży, unikatowy. Wszystko było fajne, ale nic nie było świeże, unikatowe, a jednak całościowo mam wrażenie, że fajnie było mi to zobaczyć. Klip był bardzo fajny, nic o nim nie powiedzieliśmy, ale to już takie humor, klimat, kurde.
Zajebisty był, no. Jest naprawdę bardzo dużo, bardzo dużo. Kilka takich bardzo innych od siebie scen w ogóle zakreślonych, wiesz, i kolorystycznie, i tak vibe'em, i też ta gra samego słonia.
Tak.
Z widzem, taka trochę kokieteria, taka zabawa, no nie, po prostu.
Tak.
No zajebiste.
No mega, ta cyrkowość w ogóle w tym wszystkim połączona z taką nieprzewidywalnością, że ty nie wiesz, czy on ci zaraz nie przyjebie tym młotem, nie? To jest sztuka, no powiedziałem, że jest to teatrzyk i zgadzam się z tym do samego końca. To jest naprawdę w najlepszym wydaniu teatr grozy pod wezwaniem słonia.
Czyli co? Gdybyś miał to spunktować, wydać ocenę od 1 do 10.
Ło, aż tak?
<laughs>
Kiedyś mieliśmy tak robić z każdym kawałkiem. No wiesz co, bardzo trudne zadanie mi dałeś, ale nie zszedłbym poniżej 8+.
No, też mi się tak wydaje. To jest, generalnie, wiesz, z ocenami takich rzeczy jest tak, że no bo co, jeżeli miałbyś teraz zestawić do jakiegoś innego kawałka, który byłby kompletnie w ogóle o czymś innym, kompletnie inna tematyka, jakiś, wiesz, ciężka rozkmina czy coś, to nie da się tego w ogóle porównać tak naprawdę, bo to są inne bajki i przez to, że Słoń gra w swojej własnej indywidualnej lidze, to po prostu on ma swoją skalę.
No jasne. No nie, no pewnie. No nie da się tego porównać. No, na przykład coś powiedział, to jest lepsze czy Skute Bobo?
To chyba nie o to chodzi.
Nie, absolutnie.
To kogo to interesuje?
Nie po to puszczasz sobie muzykę, żeby sobie, wiesz, wyobrażać porównania do innego kompletnie artysty. To nie ma sensu.
Nie. Ale mimo wszystko możecie dać znać w komentarzach, jak wam się to podobało. No i co? I widzimy się następnym razem, bo chyba tyle od nas będzie, nie?
Tak.
Także do zobaczenia i pozdro.
Trzymajcie się, hej.